Macie do debila. Macie debila, drodzy państwo. Tak wygląda debil. Tak wygląda debil. Tak wygląda debil, przestępca, kryminalista.
Marek.
No a jak to inaczej nazwać, kurczę?
Ale to aż śmiesznie wygląda. Zobaczcie. Tak wygląda debil.
No ja chcę jeszcze na takiego gościa powiedzieć, no kurczę.
No spoko, Marek, naprawdę.
No on jest, kurczę, on jest po prostu przestępcą, no on niczym praktycznie się nie różni już w tym momencie od... Coś, co jest kolejne. On w tym momencie już się niczym nie różni, przynajmniej dla mnie, od ludzi po prostu, którzy, wiecie, którzy siedzą w więzieniach po tam 8 lat i co tam, i gry psują, tak? Czy jak to się tam nazywa. Jeszcze był ten film Noc w parku, także no, dla mnie kamerzysta po prostu niczym się nie różni od kryminalisty, skoro po prostu dopuszcza się takich rzeczy. Cały czas po prostu nowe rzeczy wychodzą. Nie wiem, co jeszcze wyjdzie, ale pewnie na tym to się nie skończy, bo kurczę, ma jeszcze kilka spraw.